Według doniesień branżowych informatorów następca konsoli Nintendo Switch ma zostać ujawniony w tym tygodniu. Plotki i przecieki na temat Nintendo Switch dwa nasiliły się przed potencjalną premierą, a kilka źródeł wskazuje, że oficjalne ogłoszenie nowej konsoli hybrydowej może nastąpić bardzo szybko. Mówi się, że Nintendo jest gotowe do zaprezentowania Switch dwa już szesnastego stycznia. Jeżeli chcecie kupić różne sprzęty w dobrych cenach, to zajrzyj do opisu i w przypiętym komentarzu są linki. Informacje te pochodzą od informatora Nate'a the Hate, znanego z branżowych przecieków i trafnych przewidywań dotyczących premier. W swoim ostatnim podcaście mężczyzna stwierdził, że według jego źródeł Nintendo Switch dwa zostanie ujawnione w czwartek szesnastego stycznia. Dodał, że wydarzenie ma skupić się przede wszystkim na samej konsoli bez prezentacji gier. Informacje te zostały potwierdzone przez inne publikacje, między innymi The Verge i Eurogamer. Ostatnie przecieki dotyczące wyglądu i specyfikacji Switch dwa sugerują, że Nintendo jest bliskie oficjalnego zaprezentowania następcy popularnej konsoli. Na targach C E S firma Genki zaprezentowała makietę Nintendo Switch dwa, którą Nintendo określiło jako nieoficjalną. Sama firma Nintendo potwierdziła, że następca Switcha zostanie ogłoszony przed końcem marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i będzie kompatybilny wstecznie z grami na Nintendo Switch. Nieoficjalne informacje sugerują ulepszenia konstrukcyjne i sprzętowe, takie jak magnetyczne Joy-Cony i większy ekran.